Środowe spotkania teatralne. Będą to ferie poświęcone edukacji teatralnej. Zapraszam dzieci właśnie w pierwszą środę ferii 18 lutego o godzinie 10 na przygody Pchły Szachrajki. Będą to niezwykle zabawne psoty, figle i gałgaństwa Pchły, którą zagra koleżanka Justyna Malicka. Na drugim naszym spotkaniu zabierzemy dzieci w egzotyczną podróż na gorące wyspy Bergamuty. Tam również czeka nas wiele przygód, spotkamy dziwne stwory, zwierzęta i miejsca. Po tych naszych spektaklach odbędą się warsztaty teatralne. Będą one miały charakter werbalny, jak i niewerbalny. Będziemy zabawiali dzieci słowem, tekstem, ale również tańcem, plastyką czy pantomimą. Te nasze spotkania mają charakter interaktywny. Dzieci będą włączane, będą współtworzyły nasze przedstawienie, będą więc zarówno widzem, jak i aktorem. Mamy nadzieję, że te spotkania teatralne zaowocują w przyszłości rozwojem artystycznym dzieci, odkryją swoje talenty, sięgną do literatury dziecięcej, jak również będą częściej przychodziły do naszego teatru.